Wrócą i dziś każdy parowóz czynny jest na wagę złota. Zbliża się do nas pierwszy uczestnik tegorocznej parady, czyli parowóz Energie pięćset siedem z Luksemburga. Ja już nic nie mówię, żeby nie zagadywać jego dźwięku.
Tak
Tak jest, brawo.
A kolejna lokomotywa, która się zbliża, to parowóz niemieckiej serii czterdzieści jeden.
Chciałbym dużo Państwu o nim opowiedzieć, ale on o sobie opowie najlepiej.
Super, Jurek, podoba się? Jest moc, ten pojedzie bliżej. Ten pojedzie koło nas tutaj. Widział, widział, widział.
Brawo, brawo, robi wrażenie i to olbrzymie. I takie też mają być Państwa brawa.
I mała Tubize z Belgii.
Ale z wielkim sercem o nim też poopowiadamy. Zbliża się tutaj do nas.
Stop.
Ej, jedzie kolejna! Nie mogę jechać.
Sam przypisie tegorocznej parady został wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, więc jak nie trudno policzyć, za dwa lata skończy stówkę.
A na skrajnym torze tutaj od nas, czyli tym najbliżej strony od miasta, jedzie Nemka, parowóz niemieckiej konstrukcji, seria B R pięćdziesiąt dwa, który przyjechał do nas z Czech.
Ale śmierdzą ma. Ona będzie blisko!
A ten, który tak dymi, który tak tam hałasuje i podskakuje, to jest właśnie T K H, czyli ten parowozik, który stacjonuje w Wolsztynie. Proszę zobaczyć, jakiego on ma ducha w sobie.
Nasza biała koszula już nie jest biała.
A taką ładną koszulkę miał. I czysty był.
Ale szanowni państwo, proszę zabrać do domu, broń Boże nie prać tego, tylko na gwiazdkę ubierzecie i powiecie, jeszcze pachnie, jeszcze czuć Wolsztyn, parowozy.
Jak was, jak was weźmie nostalgia za parowozami, za paradą, to sobie po prostu powąchacie i powiecie, no to jest to. No i zbliża się P T czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć, yy, można powiedzieć gospodyni, ta, która brała udział w największej liczbie parad, yy, chluba Wolsztyna, czyli tak zwana Petucha.
sto dziesięć kilometrów na godzinę, dwa tysiące koni.
No na razie to tych koni nie widać, panowie maszyniści, żwawo.
Widać, widać, no widać. Oj, o matko, jaki dym. A skąd oni przyjechali? No nie, to chyba
Szanowni Państwo, jak na wstępie powiedział już, te połączenia realizować. Parowozy wracają.
Teraz one są trochę trudniejsze do rozpoznania, bo jadą tendrem do przodu. One też w związku z tym, że jadą właśnie tenderem do przodu, mogą jechać dużo wolniej niż zwykle. No bo takie P T czterdzieści siedem normalnie może jechać sto dziesięć na godzinę, a tendrem do przodu pięćdziesiąt na godzinę.
Kuba, ale hałasu narobiły, nie?
O, o, kolejny.
Ale piękny zapach. Cudownie, prawda? No to teraz uwaga, chronimy wszystko, co mamy białe, białe bluzki, białe koszule, białe spodnie, bo nadciąga T K H, czyli ten, który nas tak urządził w poprzednim przejeździe.
No.
Nie robisz zdjęcia tutaj?
Nie.
Będziesz patrzeć i wąchać?
Tak. Ja tak na co dzień. Tak? Tak potem nie oglądam.
Chyba jedzie. Tu patrz, tu przez tą dziurę. Tu.
Kolejna para lokomotywa z Czech i ta malutka Tubize.
Tej czerni, patrz to
Lokomotywą P T czterdzieści siedem, tą dużą z Olsztyna, która przyjeżdżała, jedzie dwóch dżentelmenów.
Patrz, ta mała goni tą dużą tam.
To są budowany od podstaw, ta, ta praca była bardzo, bardzo długa i co warto wspomnieć, to zrobił człowiek, który dziś jeździ tym parowozem, Jean-Marie Thiel, wielki miłośnik parowozów, jest z nami chyba czwarty raz w Olsztynie i to nie jest jego jedyny parowóz.
Kuba, jadą z tej strony. Z tej strony jadą.
To co, szybkie brawka?
Oczywiście dla Jean-Marie.
Więcej się tobie dodamy za darmo.
A teraz już nadjeżdża kolejna kompilacja parowozów.
Pasa dam, ej, ja dam pas. Dobra.
Kuba, teraz ten malutki jedzie, co tak dymi.
Tysiące litrów wody. Jadą parowozy.
Nie chcesz? Tu chcesz patrzeć? Patrz, jadą. Kuba. Patrz, pali się, bo się dymi tak mocno.
Czujecie tą moc?
I to jest to nagranie, które na Facebooku dzisiaj... I to będzie takie nowe serce dla tych parowozów. I ja wierzę w to, że za rok na trzydziestej Paradzie Parowozów jedną O L-kę zobaczymy na sto procent, a wierzę też w to, że będzie i druga, czyli O L czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt dziewięć. I wtedy mielibyśmy tutaj cztery lokomotywy z Wolsztyna. Jadą, słuchajcie, parowozy, telefony, szykujemy, gramy.